Na co dzień wyrzucamy jedzenie, nie myśląc o tym, jak wiele pracy, energii i surowców trzeba zużyć, aby wyprodukować pełnowartościowy posiłek. Aby wytworzyć jeden kilogram wołowiny, musimy zużyć dwadzieścia tysięcy litrów wody oraz dziesięć kilogramów paszy. Zwykła kanapka z serem generuje zużycie dziewięćdziesięciu litrów wody. W Unii Europejskiej mieszka czterysta czterdzieści sześć milionów ludzi, którzy wyrzucają osiemdziesiąt osiem milionów ton żywności rocznie. Gdyby przyjąć, że talerz posiłku waży pół kilograma, to byłoby to sto siedemdziesiąt sześć miliardów talerzy pełnych jedzenia. To wystarczyłoby na wykarmienie wszystkich mieszkańców Malty, najmniejszego państwa Unii Europejskiej, przez około dwieście lat. W Unii Europejskiej najwięcej marnowanej żywności przypada na jednego Holendra, pięćset czterdzieści jeden kilogramów rocznie. Najmniej na jednego Słoweńca, siedemdziesiąt dwa kilogramy. W Unii Europejskiej za pięćdziesiąt trzy procent marnowanej żywności odpowiadają konsumenci, a także dziewiętnaście procent przetwórcy, dwanaście procent gastronomia, jedenaście procent producenci, pięć procent sieci handlowe. Marnowanie żywności niesie za sobą skutki ekologiczne, bo w ten sposób trwonimy zasoby naturalne. Wyobraźcie sobie, że każdego roku w Unii Europejskiej marnuje się trzysta siedemdziesiąt siedem tysięcy ton pomidorów. To tak jakbyśmy marnowali dziewięćdziesiąt kilometrów kwadratowych ziemi uprawnej, co odpowiada trzykrotnej wielkości Brukseli, pięćdziesiąt siedem miliardów litrów wody i siedem milionów godzin pracy. Pozbywając się tych odpadów, emitujemy trzysta dwanaście tysięcy ton gazów, czyli tyle, ile wytwarza pięćdziesiąt pięć tysięcy aut w ciągu roku. Wyrzucając jedzenie, marnuje się także surowce potrzebne do jego wyprodukowania, co przyczynia się do ocieplenia klimatu. Marnowanie żywności odpowiada za wytwarzanie ośmiu procent gazów cieplarnianych, które są emitowane do atmosfery na skutek działalności człowieka, a każdy kilogram wyprodukowanej żywności to cztery i pół kilograma szkodliwych gazów zatruwających powietrze. Koszty związane z marnowaniem żywności w Unii Europejskiej szacuje się na około sto czterdzieści trzy miliardy euro rocznie. To półtoraroczny budżet Polski, członka Unii Europejskiej. Jak mówiliśmy, w Unii Europejskiej marnuje się osiemdziesiąt osiem milionów ton żywności rocznie. Gdyby załadować ją do sześciu milionów ciężarówek, to utworzony z nich łańcuch dwuipółkrotnie objąłby ziemię. Pamiętajmy, że z powodu niedożywienia cierpi około osiemset milionów ludzi na świecie, a marnuje się jeden i sześć dziesiątych miliarda ton żywności. Gdyby żywność ta ocalała, można by było wykarmić dwa miliardy osób, czyli wszystkich mieszkańców Unii Europejskiej, przez cztery lata.
Szacuje się, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku liczba ludności na Ziemi wzrośnie do prawie dziesięciu miliardów, a zapotrzebowanie na żywność o sześćdziesiąt procent. Z tego powodu zrównoważone zużycie zasobów naturalnych jest jednym z najbardziej pożądanych mechanizmów w produkcji żywności, szczególnie mięsa. Szacuje się, że około dziewięćdziesiąt procent zboża uprawianego na świecie jest wykorzystywane do produkcji paszy. Taka ilość mogłaby wystarczyć na zapewnienie pokarmu ponad siedemnastu miliardom ludzi. Do wytworzenia jednego kilograma mięsa potrzebnych jest ponad dwadzieścia tysięcy litrów wody. Dla porównania, produkcja zboża, na przykład kilograma pszenicy, pochłania tylko dwieście dziesięć litrów wody, czyli niemal sto razy mniej. Sięganie po produkty roślinne będące alternatywą dla mięsa to największa mała zmiana, której możemy dokonać jako konsumenci we wspólnym wysiłku ratowania zasobów naturalnych naszej planety. Zmianę sposobu postępowania z żywnością najlepiej zacząć od siebie. Przed zakupami planuj posiłki. Dzięki temu kupisz tylko te produkty, które są ci potrzebne. Zastanów się, ile jedzenia potrzebujesz. Dzięki temu unikniesz zbędnych zakupów i zmniejszysz prawdopodobieństwo, że jedzenie trafi do kosza. Rób listę zakupów. Nie chodź głodny na zakupy, bo wówczas kupujesz więcej niż potrzebujesz. Nie ulegaj promocjom i przecenom, dzięki czemu kupisz tylko to, co ci potrzebne. Czytaj etykiety. Zwróć uwagę na datę przydatności. Kupuj na przykład samotne banany i krzywe marchewki. Po zakupach przechowuj żywność zgodnie z instrukcjami na opakowaniu. Stosuj zasadę pierwsze kupiłem, pierwsze spożywam. Pasteryzuj, susz, kiś i zamrażaj żywność. Dziel się jedzeniem. Przygotowuj racjonalne porcje. To, co pozostało, może być pyszne w innym daniu. Stosuj zasadę zero waste, czyli bez resztek. Mamy dla Ciebie kilka przykładów. Z czerstwego chleba zrób grzanki do zupy. Z ugotowanego makaronu i resztek warzyw zrób zapiekankę. Z obierek ziemniaków zrób chipsy. Z resztek warzyw zrób wywar. Z resztek owoców galaretkę. Jesteś gotowy podjąć wyzwanie i ograniczyć marnowanie żywności? Dołącz do tych, którzy chcą zmienić świat wokół siebie. Dzięki temu, że nie będziesz wyrzucać jedzenia, zmniejszy się ilość szkodliwych gazów emitowanych do atmosfery. Zmniejszy się zużycie słodkiej wody, paliwa i energii. Zmniejszy się ilość odpadów. Zostanie Ci więcej pieniędzy w portfelu. Odkryjesz nowe sposoby na wykorzystanie produktów.